I w lewo, w lewo! Jedziemy w lewo! Ale kolejka, ja cię kręcę. O, Mati leży niestety. Jesteśmy już gotowi do jazdy. sto siedemdziesiąt na cztery godziny mój bilet i sto sześćdziesiąt na cztery godziny Matiego bilecik. Ale mamy bardzo długą trasę. Około pięciu kilometrów chyba. Zobaczymy. Także zbieramy się i będziemy startować. A trasę naszą zaczynamy na stoku obok Kaniówki i będziemy kierować się na prawo stokami aż do Term Bania i potem wracamy też tymi stokami z powrotem do Kaniówki. A na tej mapce będę pokazywał, gdzie się znajdujemy w danej chwili. Także zapraszam do oglądania i subskrypcji. Jak Mati? Zakładasz narty? Jedna, gotowa? Wjeżdżamy? Zaczynamy kolejny dzień jazdy na nartach. Właśnie wjeżdżamy na Kotelnicę. Będziemy kierować się w stronę term na Bani. Takie widoczki z tyłu. Tutaj jeżdżą już. Przewracają się troszeczkę. A my wjeżdżamy na pierwszą górkę. Tym razem wjeżdżamy i nie będziemy zjeżdżać tym stokiem, tylko pojedziemy jeszcze wyżej i pojedziemy tam w te góry i w tamtą stronę będziemy się kierować cały czas stokami. Zobaczymy, ile będzie podjazdów i ile zjazdów. Dlatego tutaj te bilety są takie drogie, ponieważ jest trasa bardzo długa, bardzo ciekawa pewnie. Wjechaliśmy na szczyt tym orczykiem tutaj i teraz przejeżdżamy tam na tamten i będziemy wjeżdżać jeszcze wyżej. Pojedziemy tam. Zjeżdżamy teraz kawałek w dół, Mati. Jedziemy tutaj w tą kolejeczkę. Ale widoczki są przepiękne. Jutro chcemy jechać na tamtą górę i tam jest bardzo też fajny stok. Krzesełkowy wyciąg, nie orczykowy. Czarna Góra to jest. I wchodzimy w kolejkę. jedenaście stopni, ale ciepło. czternasta dwadzieścia trzy. I wjeżdżamy coraz wyżej. Piękny widok na Tatry, ale tutaj nam drzewa zasłoniły. O, tutaj troszkę widać. Piękny widoczek. I wjeżdżamy coraz wyżej. Ja na przykład uwielbiam jeździć na nartach. Uwielbiam ten sport. Można sobie tak poszutrować. Super.
Teraz co? Zjeżdżamy tutaj albo wchodzimy wyżej. Wchodzimy wyżej i tutaj będziemy jechać dalej. Mati? Gdzie on jest? A, jedzie tam dalej. A znajdujemy się teraz w tym miejscu i będziemy zjeżdżać tym stokiem. O, Mati już wjechał. Teraz można tędy zjechać, tam co żeśmy wjeżdżali z tego stoku, ale my przechodzimy na całkiem inny stok. Tutaj wierzchołkiem i będziemy już zjeżdżać ku dolinie, tak?
Tak. No tam.
He. Musimy tutaj przejść.
I tu też można jest jeden szyb i tam jest drugi.
Tak. Tu jest początek chyba Kotelnicy, a przy baniach jest koniec. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało później. Tutaj jest pierwsza stacja, a przy baniach jest stacja końcowa, a po drodze mamy jeszcze kilka stacji. Zobaczymy ile. Tu już widzę jedną, tam daleko, w, w przodzie. Tam daleko widzę drugą chyba. Następny szczyt. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zaczynamy zjeżdżać. Tutaj zamykają czasami tą trasę. Jest wtedy trasa zamknięta. Ale dzisiaj jest otwarta. I ruszyliśmy. Powolutku dojeżdżamy do tamtego stoku. No jest fajnie. Jest super. Jedziemy. Mati za mną jedzie. Ja pierwszy. Oj, tutaj się robi troszeczkę. Trzeba wyhamować chyba. O, i tu będziemy się włączać już. Właśnie w stok. A tutaj będziemy wjeżdżać takimi do góry później. Także tak to wygląda. Jedziemy teraz ku dołowi. Kiki, w ruch. No Mati, lecimy w dół. Niebezpiecznie trochę. Bardzo duże muldy. Chyba tak sobie zjadę na pierwszy raz. Mati już tam wypruł daleko. O, tutaj już się troszkę polepszyła trasa. Nie ma tyle tych muld. O, Mati leży niestety.
Ale się podniósł. Nawet mu się narty nie wypięły. Tu jest lepiej już. Tam były straszne duże muldy. Nie szło w ogóle jechać, a tu już jest fajnie. I w lewo, w lewo! Jedziemy w lewo! Ale super ta trasa jest. Do następnej stacji i do góry. Jest pięknie. A teraz jedziemy tym przesmykiem. Dzisiaj jest otwarta. Ostatnio dwa lata temu była tutaj zamknięta i nie mogliśmy nią przejechać. Ale kolejka, ja cię kręcę. Także tu będziemy teraz wjeżdżać. Stoimy w kolejce. Czas oczekiwania tutaj w tej kolejce ile? Z pięć siedem minut. I zaraz będziemy wchodzić. dziewięć stopni. Pod nami trasa, którą będziemy później wracać. Wagoniki te, tak zwane gondole, są bardzo komfortowe. Mają podgrzewane siedliska i można osłonić się przed wiatrem i mocno rażącym słońcem, jeśli zajdzie taka potrzeba. Wrzucam tutaj jeszcze ceny, jakie obowiązują w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Nie będę teraz wymieniał, co ile kosztuje, ponieważ można zatrzymać sobie filmik i rozeznać się w ofertach. Karnety można wykupić sobie godzinowo, na cały dzień, trzydniowe lub na cały tydzień. W zależności od sezonu ceny ulegają zmianom. Na stronie Kotelnicy Białczańskiej znajdziecie cały plan dostępnych tras i można też sprawdzić pogodę, ceny i kupić bilety online. I prawie jesteśmy już na samej górze. O, małe zawirowanie.
Jesteśmy teraz w tym miejscu i będziemy zjeżdżać tym stokiem.
Możemy sobie tam pojechać i sobie tu nagrać widok.
No to co, jedziemy. Wjechaliśmy teraz tutaj na tą górę, zjeżdżamy w dół. Jest to druga góra. Ale piękne widoki. Wrzucam tutaj jeszcze opis z miejscami, w których można jeździć na nartach, posiadając karnet Tatry Super Sky. A są to ośrodki w Polsce i Słowacji. Fajna tutaj, nie? Ta trasa. Tam będziemy wjeżdżać. Mati, omijamy. A teraz obecnie jesteśmy tutaj. Omijamy tutaj tą kolejkę, bo ta jedzie z powrotem. I jedziemy dalej. Jedziemy tam. Ale tam kolejka, ja cię kręcę. Trochę postoimy.
Tutaj stromo jest, dosyć mocny stok. I muldy, muldy. Tutaj po cztery osoby jadą. I takie otwarte są. I siedliska niepodgrzewane. <laughs> Ile żeśmy stali? Też z pięć siedem minut, nie? I wjeżdżamy do góry. A tutaj ktoś idzie na pieszo. Gdzie on tam idzie? No, pan wszedł do góry, bo ktoś zgubił rękawiczkę. I jedziemy pomiędzy jodełkami. Ale tu mamy widok piękny na góry. Jesteśmy na najwyższej chyba tej stacji. Jest chyba stacja górna. Najwyższa. Jesteśmy w tym miejscu i zjeżdżamy do term. No tak. No i co, jedziemy?
Ja bym zjechał z tej czerwonej.
No przecież jedź jak chcesz. Teraz można jechać tutaj, ale to byśmy się wracali. To jedziemy tutaj. I co, tutaj jest już zjazd do term? Tam są termy? O, Mati jedzie. A zobacz, tam jest tak, że tam możesz jechać w prawo i w lewo, to ja nie wiem gdzie teraz. Jedziemy do termy. Ale tu jest szeroki ten stok.
W prawo jedziemy.
W prawo jedziemy. Naprawdę polecamy te stoki, a jazda tutaj to czysta przyjemność przy takiej pięknej pogodzie.
Czyli tam można jechać w lewo. A tam nie pojedziemy. My jedziemy tutaj.
A tutaj się uczą jeździć. Pewnie coś się stało. Tam widzieliśmy, jak pan leżał na noszach z owiniętą nogą. A my jedziemy dalej. Ten zjazd jest bardzo długi i jest pięknie tutaj.
Mateusz! Dawaj tędy! Tam przejedziesz! Tu jest przejazd!
Był rozjazd i Mati pojechał w prawo, a ja w lewo. I teraz czekam na niego.
No jedziemy na sam dół! Czyli dwie stacje są. Tam jest jeszcze jedna kolej i tu druga. Jesteśmy na termach. Dotarliśmy do term. Termy Bania. Jutro przyjedziemy na termy. Pokąpać się, popływać. To ruszamy. Ale jazda.
A w tym miejscu zakończył się nasz cały przejazd w tą stronę.
Jesteś, Mati?
Jesteśmy tutaj. Dotarliśmy do Term Bania. I oczywiście zapraszam do oglądania części drugiej, jak będziemy kierować się z powrotem do Kaniówki. A jeśli filmik się podobał, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał.